My dalej rząd piąty. Zrobiliśmy tutaj te trzy. Trzy do góry i znowu robimy tutaj raz, dwa, trzy pojedyncze słupki w jednym oczku jako barierka. I teraz znowu robimy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i ten rząd robimy tak samo. Wbijamy się tutaj w ten pierwszy. Raz, dwa, trzy. Następna poprzeczka. Raz, dwa, trzy. Następna poprzeczka. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Następna poprzeczka. I w tej chwili już są, już mamy trzy. Tak? I teraz do góry trzy oczka łańcuszkiem. I wbijamy się, nawijamy i tu robimy w naszą fałkę, robimy podwójną fałkę. Czyli dwa pojedyncze, jeden oczek łańcuszkiem i dwa pojedyncze. Teraz znowu raz, dwa, trzy. I teraz tu robimy nasze ananasy. Raz, dwa, trzy. Następny zamykający i raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, żeby zrobić sobie raz, dwa, trzy. Tu samo raz, dwa, trzy. Tak? W tej chwili już mamy trzy. Zrobiliśmy trzy oczka łańcuszka, nawijamy i tutaj robimy ten nasz ostatni, ten brzeg z trzech pojedynczych słupków. Trzy. Teraz trzy w górę. Raz, dwa, trzy. Wracamy na drugą stronę. No już prawie <clears throat> pokażę Wam w całości, jak to się robi, bo tam będzie jeszcze kwestia przechodzenia do następnego. Tak zrobiliśmy tutaj trzy. Teraz znowu robimy tradycyjny brzeg.
Mamy teraz trzy. I teraz to samo. Trzy. Raz, dwa, trzy. I tu zrobimy raz, dwa, trzy. I teraz już będą e, dwie ramki. Raz, dwa, trzy. I w górę raz, dwa, trzy. Widzicie? Teraz już mamy dwa. Za chwileczkę dojdziemy do, <clears throat> do końca i wtedy Wam pokażę, jak przechodzi się z jednego motywu na drugi. I znowu to samo. Tu robimy fałkę, podwójną fałkę w podwójnej fałce po tych trzech. Dwa pojedyncze, oczko łańcuszka, dwa pojedyncze i znowu trzy. Raz, dwa, trzy. Coś mi spadło. <clears throat> Albo mój plącze mi się trochę tam. <clears throat> Ok. Teraz jak już zrobiliśmy te trzy oczka, to robimy drugi z naszych motywów. Trzy. Trzy do góry, czyli tak, zrobiliśmy dwa, z trzy do góry i tu znowu nawijemy. I w tej chwili robimy tu raz, dwa, te nasze boczne boczniaki. <laughs> Raz, dwa, trzy. Teraz tak, trzy do góry. Trzy do góry, odwracamy. I teraz będzie troszeczkę się nam tutaj zmieniało, bo w następnym rzędzie najpierw zrobimy sobie tu ten boczek, czyli tradycyjnie trzy pojedyncze słupki. Raz, trzy. I tu już będzie inaczej, bo <clears throat> teraz, znaczy podobnie, zrobimy siedem oczek łańcuszkiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Tu się wbijamy w tę naszą jedną ramkę, bo teraz już będą raz, dwa, trzy, to ostatnia ramka. Tak? I tu znowu zrobimy siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nawiniemy. Od razu przechodzimy do naszej podwójnej fałki. No, rząd jest prosty. Generalnie składa się z siedem oczek łańcuszka, fałka, siedem oczek łańcuszka i no i ten pojedynczy nasz, pojedyncza ramka, ten koniec, czubek naszego ananasa, tak? I znowu siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz wbijamy się tu. Tak? I tu robimy trzy. Raz, dwa, trzy. Na czubek naszego ananasa. I znowu siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz od razu nawijamy i robimy końcowe trzy. Raz, raz, dwa, trzy. I teraz tak. Teraz trzy do góry. Tak, jak zwykle. Obracamy. I w tej chwili już mamy, nie wiem czy widzicie, jak naciągniemy ładnie. W tej chwili już mamy pełny, pełny wzorek. <clears throat> Czyli teraz musimy znaleźć sposób, żeby, żeby przejść, żeby, bo, bo to jest cały ten schemat. Teraz musimy znaleźć sposób, żeby robić to dalej. Więc jak robimy? Teraz będziemy powtarzać od rzędu drugiego, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Tak? Od rzędu drugiego do dziewiątego będziemy powtarzać. Czyli co robimy? Czyli powtarzamy tutaj rząd drugi. Znowu trzy, tak? Zrobiliśmy trzy z brzegu, teraz robimy trzy. Raz, dwa, trzy. Ok. Chodź tutaj. Raz, dwa, trzy. Zawieszamy się na tej naszej ósemce. Tak? Teraz robimy siedem. No, sorry, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przeskakujemy to, ten czubek nasz poprzedniego, wbijamy się tu, w następną ósemkę i robimy trzy. Raz, dwa, trzy. Tak? Teraz robiliśmy trzy oczka łańcuszkiem, nawijamy, robimy naszą podwójną fałkę, jak w poprzednim.
Podwójna fałka jak w poprzednim. I znowu trzy. Raz, dwa, trzy. Wbijamy się w tą ósemkę. Sorry. I teraz zrobimy sobie pięć. Raz, dwa. O, kogoś. Pomyliło się, bo się przyspieszyłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zawieszamy to na tym ostatnim naszym tutaj ósemce. Znowu. I tu będzie raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nawijamy i robimy sobie tutaj boczek. Tak? Raz, dwa, trzy. A nie, tu się źle wbiłam. Czasami się zdarza. To jest normalną rzeczą się mylić. Można się poprawić. Trzy. I znowu raz, dwa, trzy do góry. Raz, dwa, trzy do góry. Odwracamy. I w tej chwili już zaczęliśmy następny, następny rząd, bo tutaj już będzie, po tym jak zrobimy sobie raz, dwa, trzy słupki na brzeg, to będzie tak jak w rzędzie drugim, czyli powtarzamy rząd drugi. W rzędzie drugim będzie trzy, bez żadnego oczka, bez niczego. Od razu przechodzimy tutaj w tą piątkę i na tej piątce robimy jedenaście podwójnie nawijanych słupków. Potem bez żadnych przerw od razu nawijamy i robimy sobie naszą fałkę i znowu. I powtarzamy. Wzór jest prosty, fajnie się go robi, wygląda pięknie na szalach, na, na sweterkach, na no cokolwiek. Także polecam. Miłej zabawy i do zobaczenia w następnych filmikach. Dzięki za oglądanie.